Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Sąsiedzkie Historie, odcinek 68. Tak? Mówię? Tak, 68. I w dzisiejszym odcinku widzicie, że nie jadę swoim ciągnikiem, tylko sąsiada. I z tyłu mam przyczepę jajek. Jedziemy je sprzedać. Ciągnik sąsiada z tego powodu, bo John Deere w rozsiewaczu, bo jedziemy nawozić nowe pole, a Zetorek sobie nie dawał rady z tą przyczepą, bo mu przodek dźwigało i bym mógł nie dojechać. Pole kupiłem, jako nie kupiłem, tylko dzierżawę wziąłem tego pola, co wam mówiłem, czyli pole numer 164. Nie gadajcie, że się teraz nie... Za nisko. Ja... Czekajcie, zrobimy taki mały trik. Trochę nierealny, ale trik. Trzeba sobie pomagać w życiu. Pamiętajcie, widzowie, nie działa coś, nie będę przecież przejeżdżał ciągnikiem drugim i tego. I pyk. Pyk, wszystko. I pyk, tyk. I co, widzowie, zaraz zapłacimy za dzierżawę. I zaraz wam pokażę coś, co kupiłem w dzisiejszym odcinku. Jako już kupione było w poprzednim, nie jako nie w poprzednim, tylko między po ostatnim i tym odcinkiem, a poprzednim. Kupiłem auto. A jakie, to zaraz zobaczycie. Laweta pożyczona od sąsiada, ciągnik też, ale nie od tego sąsiada laweta, tylko od innego. Ale jadę tutaj, później odwiozę to poza odcinkiem. Teraz jadę tak. Staję tu. Gaszę go. Uj, opsa, przeskakujemy. I idę wam pokazać, co kupiłem. John Deere, jak widzicie, jest z tego. A ja pyk. Za 8000 Passata. Volkswagen Passat. Na rejestracji TTK Team. Za 8000. To teraz zrobimy szybki przelew. I do banku. Bank przelej 8000. I bank przelej 25 500 za dzierżawkę. I zostało nam 33 tysiące. I teraz otworzymy tutaj. I polecimy John Deere'kiem na dzierżawkę. Opa, kamerkę przybliżę. Łe, powoli.
Opa, wysiadamy, zamykamy. Lecimy na dzierżawę, rozwieźć tam nawóz, bo wyszło to tak, że chłop mówił, że tam nic nie będzie siał, będzie tam chyba na jesień dopiero coś siał, że pole zostawia tak zaorane. Jadę dzisiaj tam do niego, tam z rana o dzierżawę. Pytacie, mówi, czy tam zasiał kukurydzę. Ja tak szczerze mówię, jest trochę niesmaczony, bo mam przecież trzy pola tego, jako dwa już, bo tam to są dwa połączone. Mam dwa pola kukurydzy. No ale jak kukurydza, to już niech będzie. Będzie więcej kukurydzy w tym sezonie niż pszenicy. I wziąłem. Powiedział, że tam nie ma nic, ani na wapna, ani tego, to trzeba nawieść. Wapno tam zrobię poza odcinkiem. I tego. No to się sam zgodziłem na to. Powiedziałem, że biorę za 25,5, zgodzone mamy. I jadę. Mam z nim na 5 lat umówioną dzierżawę. Co roku po 25 tysięcy. 25,5, 26 i w tym roku zapłacone, to dopiero w kolejnym sezonie o tej samej porze, czyli w kwiecień, maj, trzeba mu zapłacić i tego. I lecimy. A wy wpadajcie do chłopaków, do Kryspina, do Tomsonka, do Furriego. Co? Na dół do opisu, na TikToka, na Discorda. Wpadajcie także... Gdzie wpadajcie? Na poprzednie odcinki. Zostawiajcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, bo to wszystko mnie motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. I co? Lecymy. Ja tędy przejadę? Żebym się zagapił lekko. Tak, jadę. Gdzie? A, dojadę. No to git. To lecymy tak. No to lecymy. Rozsiewacz jest, jest. Gazu trzymamy, lecimy. Wpadajcie do karty prawy górny róg na poprzedni odcinek z tej serii. Będzie tam przypięty. Opa, lecimy teraz tu w dół. Na nawigacji będziemy sobie oczywiście robić. Opa, koguciki odpalimy. I to jest pole tutaj to. Opa, hamulujemy. I wlecimy sobie odtąd. I włączymy se chudy. 36 metrów to wykryć trzeba. Pyk. No i na jeden. 105 bodajże tu trzeba ustawić jakoś takie coś, nie wiem. Pyk. Chuj.
O, chwilę. Jak to jest? Jeszcze. Opa, teraz Ctrl C. Ustawimy jakoś tak. Teraz w boczek. Opa, daj mu gazu. Łyk. Się ustawi. Jak to tu jest? Tak. Niech będzie coś takiego. Cofamy 180 gramów na hektar. Opa, widzowie. Pyk. Lecimy. Ciekawe, ile mi tego nawozu wystarczy. Trochę ucieka. Ścieżek tu oczywiście nie będzie, bo jest świeżo zasiane. Ue, to nie wiem, czy nie będzie trzeba za niedługo się lecieć jeszcze po tego. Po nasypacie na gospę. Od między jak nie będzie dosypane tam to drobinkę, to się nic nie stanie, mówiąc. Tu chyba nie dorzucę już w niektórych momentach, ale tyle to nic, mówiąc. Żeby na środku rosło ładnie. O, koniec, trzeba wracać. Też nie miałem pełnego rozsiewacza. I temu, widzowie, czekajcie, ja robię cięcie, załaduję się i widzimy. No i co, widzowie, widzimy się po cięciu. I trochę czasu minęło od cięcia, bo tam była, mieliśmy, cięcie robiłem koło godziny 13, a mamy godzinę 14. Z tego powodu, bo nawozu mi brakło na gospie. Musiałem zajechać do sklepu po nawóz. I co? My tu, jak widzicie, lecimy. Dojechałem na pole, lecę kolejny przejazd. Tu dosypuję, dosypuję. I co? Co mogę wam jeszcze powiedzieć? Zostawcie na pewno łapeczkę w górę, bo nie pamiętam, czy wspominałem na początku. Zostawcie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz i co? I zapraszam do chłopaków, bo już sam nie pamiętam, czy o tym mówiłem, czy nie. Czy wspominałem wam o chłopakach i o tym? No to co? Jakbym nie wspominał, to zapraszam do Kryspina, do TheTomsonka, do Wasyla i do Furriego. Na TTK Team, na Discorda, na TikToka. No, sami wiecie, gdzie wpadać, do opisu. I co?
My robimy. Tu już będę dojeżdżał do końca. Opa, o i nawóz mi się skończył. To co widzowie, ja wtedy zjeżdżam. Tu lecę po, tam zostało mi pół big baga chyba jeszcze. Coś tego typu, to trzeba po to zalecieć. I co widzowie, ja lecę, a wam będę powoli dziękował za oglądanie tego odcinka. Kolejny odcinek to nie wiem, czy mówiłem na początku, to w kolejnym odcinku będą już nowe nabytki możliwe jakieś. I możliwe, że stanie się tak, że będziemy już bliżej żniw. I tu, kiedy teraz nagrywam, to po cięciu, tą część, co teraz słyszycie, gadałem ze sąsiadem i sąsiad też powiedział, że bierze. Biorę dofinansowanie, a nawet dwa dofinansowania. Dofinansowanie to jest na ochronę środowiska na maszyny zielonkarskie. Spytacie, dlaczego maszyny zielonkarskie? Temu, bo idę w żyto na zielonkę i potrzebuję jakiejś maszyny do zielonki. No to to. I kolejne dofinansowanie to jest modernizacja gospodarstw rolnych. Możliwość dostania nawet 500 000 złotych. No to tam są dwie modernizacje, jak to, bo to przy mnie sąsiad czytał, są na nowe maszyny i na maszyny używane. Ja se wezmę na te maszyny używane, a ochronę środowiska biorę na maszyny nowe zielonkarskie. Na pewno tam wleci prasa, zgrabiarka plus kosiarki, bo innych rzeczy nie chcę. Przetrząsałka mi nie jest potrzebna, bo robię żyto na zielonkę, w kiszonkę. Czyli będziemy kosić, grabić, prasować i owijać od razu. I będzie zostawiane to, ułoży się to gdzieś z boku na polu i później będzie robota szła do pola. I co? To będzie na ochronę środowiska, biorę to. Muszę policzyć, ile maszyny będą kosztowały i tyle wniosku, o tyle pieniędzy poproszę. A to rozwój gospodarstw rolnych to będzie na maszyny używane. Tam chyba jest do 500 000 złotych można dostać. I z tego na pewno bym chciał kupić ciągnik nowy, jak nie dwa nawet, bo Zetorek pójdzie wek. Sprzedamy go. Kupiłbym za to chętnie tego. Kupiłbym za to chętnie ciągnik, jakiś taki ciągnik pomocniczy i tyle chyba. No i co widzowie? Ja dojechałem na gospę, będę wam dziękował za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadajcie do chłopaków i co? Na